Jako trzecia wystąpi w kategorii gimnazjum Emilia Baczyńska z gimnazjum z Wapna w piosence Beatlemania Story. Tutaj jest troszeczkę młodsza piosenka, ale nie aż tak młoda, bo trzydzieści lat. Rok powstania to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Autorem tekstu był Janusz Kondratowicz, autorem muzyki Jarosław Kukulski. Brawa dla Emilki, zapraszam na scenę.
Wracam czasem do szczenięcych lat, do tych paru zdartych płyt. Gdzieś tam stoi McCartneya grat, stary, że aż wstyd. Choć cholerny ziom, sierżant Pepper śpi, gitarzyści tłuką szkło, muzyczka w nich się tli. Beatlemania story, ile to już lat, gryfy gitar jeszcze lśnią, choć ekran zbladł. Beatlemania story, wspomnienia nią stróż, smaczniej czasu liczy srebrny kurz. Żółta łódź podwodna w porcie już, wolno usiadł Jumbo Jet i fantasmagorii miękki plusz rozmył się jak deszcz. Tylko głupiec wie, w czyje wierzyć łzy. Komu dobrze, komu źle, muzyczka w nim się tli. Beatlemania story, ile to już lat, gryfy gitar jeszcze lśnią, choć ekran zbladł. Beatlemania story, wspomnienia nią stróż, zmarszczki czasu liczy srebrny kurz. Beatlemania story, ile to już lat, gryfy gitar jeszcze lśnią, choć ekran zbladł. Beatlemania story, wspomnienia nią stróż, Smaczniej czasu liczy srebrny kurz.
Dziękujemy ślicznie. Taki komunikat